Siemaneczko, Wojciech z tej strony. Mam nadzieję, że opanowaliście odpychanie na desce, bo w dzisiejszym odcinku nauczymy się, jak hamować. Pierwszą metodą zatrzymania deskorolki jest klasyczny wyskok do przodu. Przy wyskoku pomóż sobie wymachem rąk i przede wszystkim cały czas patrz na miejsce lądowania. Ugnij kolana i wyląduj mięciutko. Druga metoda wymaga użycia pięty. Zacznij od ćwiczenia równowagi i utrzymania ciężaru ciała na przedniej stopie. Regular lewa stopa z przodu, goofy prawa stopa z przodu. Cały czas pomagaj sobie rękami w utrzymaniu balansu. Ugnij kolano przedniej nogi i dotknij podłoża piętą tylnej stopy. Dociskaj piętę do podłoża, co spowoduje hamowanie i zatrzymanie deskorolki. Poćwicz w miejscu i nie spiesz się. Kiedy poczujesz się pewnie, spróbuj w jeździe i stopniowo zwiększaj prędkość i siłę hamowania. W deskorolce zawsze chodzi o dobrą zabawę. Idź na deskę, przychilluj i baw się dobrze.